Zaczynamy dzisiaj, jutro mamy badania i do końca tygodnia pracujemy na własnych obiektach, z tym, że w środę zagramy kontrolną grę pierwszą z Puszczą Niepołomice, ale tu będziemy się bardziej skupiać na sprawdzeniu zawodników, którzy się do nas zgłoszą czy zgłosili. W niedzielę mamy Rubin Kazań. Myślę, że tutaj dla publiczności, myślę, że tutaj zagramy. W Tarnobrzegu jeszcze jest sprawa do wyjaśnienia. I w następnym tygodniu dwa sparingi z Górnikiem Łęczna i powtórzymy sparing z Niecieczą 12 w Dębicy. Mogę powiedzieć, że 13 prawdopodobnie będzie puchar rozgrywany tu coroczny, Puchar Prezydenta, i 14 jesteśmy na obozie w Dębicy i tam mamy sparing. Może uda się nam zorganizować tu z Puławami. Są Puławy i stamtąd już się udamy na mecz bezpośrednio pucharowy, a potem zobaczymy, jak ten mecz nam wyjdzie. Jeżeli przejdziemy, no to druga runda jest 26. Jeżeli nie, no to mamy umówiony sparing z Sandecją Nowy Sącz i drugiego zaczynamy ligę. Odeszło 5 zawodników. Też trzeba powiedzieć, że kontuzjowany jest w dłuższym okresie czasu, wyeliminowany będzie Michał Chrabąszcz. W sumie jest to 6 chłopców i no, musimy uzupełnić, bo pokazała tamta runda, że no tu też był problem. W pewnym momencie nas brakło przy kontuzjach. Myślę, że ta runda jesienna jest 18 meczy i no, tam minimum 20 czy 21 zawodników musimy mieć i w każdej formacji musimy uzupełnić, bo też z każdej formacji ci zawodnicy odeszli. Marcin podpisał kontrakt, jest to defensywny pomocnik, środkowy pomocnik. Myślę, że chłopak, który grał na wyższym poziomie, syn byłego zawodnika Siarki, także związany z regionem, takich zawodników szukamy i w pierwszej kolejności, i dlatego jego osoba nas zainteresowała. Jest podpisany z Marcinem kontrakt i będzie w tym roku reprezentował barwy Siarki Tarnobrzeg. Ja myślę, że będziemy się bili W każdym meczu o jak najlepszy wynik. Może to jest slogan, ale chcę tu kibicom powiedzieć i zaznaczyć jasno, że to jest wielka niewiadoma ta liga. Myślę, że dużo mocniejsza, myślę, że szczególnie te zespoły z tej zachodniej części wniosą wyższy poziom i czeka nas poważne wyzwanie, bo myślę, że to będzie trudna liga i na pewno chcielibyśmy być jak najwyżej, i taki sobie też cel stawiamy.